Dzień dobry, świetlista istoto. Dziś wyjątkowy dzień. Mamy pełnię księżyca i jesteśmy właśnie tuż po niej. Kilkanaście, kilkadziesiąt minut po pełni księżyca. Księżyc dla nas też jest bardzo ważny. Pełnia wpływa na nasze ciało, duszę. To czas rytuałów, obfitości. To czas przyglądnięcia się swojemu życiu i nadania mu nowej intencji, wzmocnienia jakiejś intencji. Moją intencją dzisiaj jest miłość. Mocą miłości mojego serca błogosławię miłość i radość, która jest miłością w działaniu. Gdy miłość i radość się spotkają, nastaje pokój i wolność. Zatem i te dwie kolejne wartości błogosławię wraz z tą pełnią. Księżyc świeci odbitym słonecznym światłem. Zatem mamy dzisiaj świt z pełnią księżyca i słońcem. Piękny, wartościowy dzień. Jeżeli jeszcze nie masz pomysłu na to, jak, jaką intencję nadać temu dniu, to może czytanie Bhagavad Gita, na które Cię zapraszam w tej chwili, wesprze Twoją wyobraźnię i intencja się znajdzie. Zapraszam do Bhagavad Gita taką, jaka jest. Jesteśmy w drugim rozdziale pod tytułem Treść Gity w skrócie.
Teraz tekst dwudziesty drugi. Tak jak człowiek zakłada nowe ubrania, zdejmując stare, podobnie dusza przyjmuje nowe materialne ciała, porzucając stare i zużyte. Znaczenie. Zmiana ciała przez indywidualną duszę rozmiarów atomu jest uznanym faktem. Nawet niektórzy ze współczesnych naukowców, którzy nie wierzą w istnienie duszy, ale jednocześnie nie potrafią wytłumaczyć źródła energii w sercu, muszą uznać bezustanne zmiany ciała zachodzące w nim od wieku dziecięcego do chłopięcego, od chłopięcego do młodzieńczego i z kolei od wieku młodzieńczego do starości. Następnie zmiany te przenoszone są na inne ciało. Wytłumaczono to już w poprzednim wersecie. Przemieszczenie indywidualnej duszy rozmiarów atomu do innego ciała możliwe jest dzięki łasce duszy najwyższej. Dusza najwyższa spełnia życzenia duszy indywidualnej, tak jak jeden przyjaciel spełnia pragnienia drugiego. Wedy, jak Mundaka Upanishad, ale również Svetashvara Upanishad, porównują duszę i duszę najwyższą do dwóch zaprzyjaźnionych ptaków siedzących na tym samym drzewie. Jeden z tych ptaków, dusza indywidualna, spożywa owoce tego drzewa, podczas gdy drugi, Krszna, jedynie obserwuje swojego przyjaciela. Jeden z nich, mimo iż są one takie same jakościowo, oczarowany jest owocami drzewa materialnego, podczas gdy drugi tylko obserwuje czynności swojego przyjaciela. Tym obserwującym ptakiem jest Krszna, a pożywiającym się Ardżuna. Chociaż są oni przyjaciółmi, to jednak jeden z nich jest panem, drugi zaś sługą. Zapomnienie o tym związku przez duszę indywidualną powoduje, że zmienia ona miejsce z jednego drzewa na inne, czyli jedno ciało na inne. Dusza, dżiwa, bardzo ciężko zmaga się na tym drzewie ciała materialnego, ale skoro tylko zgodzi się przyjąć drugiego ptaka za najwyższego mistrza duchowego, tak jak to zrobił Ardżuna, dobrowolnie podporządkowując się Krsznie w celu otrzymania nauk, to przez to podporządkowanie natychmiast uwalnia się ona od wszelkich rozterek. Potwierdza to zarówno Mandaka Upanishad, jak i Shvetashvara Upanishad.
Mimo iż te dwa ptaki znajdują się na tym samym drzewie, ptak spożywający owoce tego drzewa opanowany jest przez żądzę i pogrążony jest w smutku. Lecz skoro tylko zwróci swoją twarz w stronę przyjaciela, którym jest Pan, i pozna jego chwały, natychmiast uwalnia się od wszelkich rozterek. Ardżuna zwrócił twarz w kierunku swojego wiecznego przyjaciela Krszny, aby wysłuchać od niego Bhagavad Gitę. Słuchając Krszny, może on poznać najwspanialsze chwały Pana i uwolnić się od wszelkich rozterek. Pan radzi tutaj Ardżunie, aby nie rozpaczał z powodu zmiany ciał przez jego starego dziadka i nauczyciela. Powinien być raczej szczęśliwy, zabijając ich ciała w słusznej walce, tak aby od razu mogli zostać oczyszczeni z wszelkich następstw swoich cielesnych poczynań. Kto składa swoje życie na, ofiar- na ołtarzu ofiarnym albo w słusznej walce, zostaje natychmiast oczyszczony z wszelkich następstw grzechów i podniesiony do wyższego poziomu życia. Więc nie było dla Ardżuny powodu do rozpaczy. Tekst dwudziesty trzeci. Nigdy i żadną bronią nie można duszy pociąć na kawałki, ani ogień nie może jej spalić, ani woda zamoczyć, ani też nie może wysuszyć jej wiatr. Żadnego rodzaju broń, miecze, płomienie, deszcze, silny wiatr i tak dalej nie są w stanie zabić duszy. Okazuje się, że oprócz współcześnie znanej broni ogniowej, do której zalicza się też broń nuklearną, wcześniej istniała broń innego typu, zrobiona z różnych elementów materialnych, takich jak ziemia, woda, powietrze, eter. Broń ogniowa neutralizowana była przez broń wodną, która nie jest znana teraz współczesnej nauce. Współcześni naukowcy nie posiadają też wiedzy o broni wietrznej. Niemniej jednak dusza nigdy nie może zostać pocięta na kawałki, ani nie może też być unicestwiona przez żaden rodzaj broni, pomimo różnych naukowych wynalazków. Filozofowie Majawadi nie są w stanie opisać, w jaki sposób indywidualne dusze powstały po prostu z ignorancji, a następnie zostały okryte energią iluzoryczną. Nigdy też nie było możliwe odcięcie duszy indywidualnej od oryginalnej duszy najwyższej. Raczej dusze indywidualne są wiecznie oddzielonymi cząstkami duszy najwyższej, ponieważ są one wiecznie atomowymi indywidualnymi duszami. Mają one tendencję do pokrycia się energią iluzoryczną i w ten sposób tracą towarzystwo Najwyższego Pana. Podobnie jak iskry z ognia, mimo iż naukowo jakościowo mimo iż jednakowe jakościowo z tym ogniem, łatwo ulegają zgaszeniu, kiedy tylko znajdą się poza jego obrębem. W Varaha Puranie żywe istoty opisane zostały jako oddzielne, integralne cząstki Najwyższego. Są one takim wie-, są one takim wiecznie również według Bhagavad Gity. Więc nawet uwolniwszy się spod wpływu iluzji, żywa istota nadal pozostaje oddzielną tożsamością, tak jak to wynika wyraźnie z nauk Pana udzielonych Ardżunie. Ardżuna został wyzwolony dzięki wiedzy otrzymanej od Pana Krszny, ale nigdy nie stał się jednym z Krszną. Tyle Bhagavad Gita na dziś. A teraz kilka słów refleksji ode mnie po przeczytaniu tego fragmentu. Czym dla mnie jest ta dusza, te dwa ptaki tak naprawdę siedzące na drzewie, jeden, który jest tak bardzo zaaferowany tymi wszystkimi owocami tego drzewa, wszystkim co materialne, by się tym pożywić, by doświadczyć, a drugi, który z czułością, miłością obserwuje, znając już efekty każdego z tych pokarmów i jest gotowy w każdej chwili wesprzeć swojego przyjaciela, na razie zaaferowanego owocami. Tak sobie pomyślałam, że to jest trochę tak, jak zobaczyć świat z zewnątrz i, i zobaczyć świat własnymi oczami. To jest trochę tak, jakby w medytacji wyjść poza ciało, połączyć się ze źródłem i z poziomu wyższego ja mieć możliwość zaobserwowania się z zewnątrz, zobaczenia swoich ruchów, myśli, poczynań, bez żadnych emocji, bez oceniania, takimi jakie są, z odległości. To są doświadczenia też tych wszystkich istot, które przeżyły śmierć kliniczną i których ciała odmawiały posłuszeństwa. Cząstka duszy jeszcze w tym ciele odrobiną świadomości była, ale większość jej już była na zewnątrz, obserwując wszystko, co się wkoło dzieje, bez emocji, ale w totalnym spokoju.
w radości. Większość z tych ludzi opowiada, że nie chce wracać. Wracają tak naprawdę najczęściej mając poczucie obowiązku względem bliskich, widząc ich rozpacz nad ciałem, mając jeszcze jakąś misję do spełnienia, coś niedokończonego na tym drzewie życia, jeszcze jakiś owoc nie został spróbowany i resztką woli życia wracają. Ale ten stan ponad ciałem, wtedy kiedy obserwują to ciało już z odległości, jest dla nich tak miły, że ten powrót jest ciężki. Ale to, co się dzieje później, jest piękne. Najczęściej ci ludzie opowiadają, że już się nie boją. Nie boją się śmierci. To nie jest tak, że czekają z utęsknieniem, chociaż i takie opowieści słyszałam, ale że już się nie boją żyć, czyli nie boją się śmierci. I ja doświadczyłam dwukrotnie podobnego stanu, nie poprzez śmierć kliniczną, ale medytując. Za każdym razem, jak medytuję, są to piękne stany, ale tak głębokiej medytacji, oddzielenia totalnego od ciała i bycia zupełnym obserwatorem, <coughs> doświadczyłam raptem dwa razy. Tęsknię za takimi stanami w medytacji. Za każdym razem moją intencją jest wejść w ten stan. Ale jak słyszysz, bo dzielę się właśnie tą historią, nie za każdym razem się to udaje. To nasze wyższe ja poprzez taką pępowinę z naszego ciała prowadzi nas do źródła. I ten stan faktycznie można osiągnąć medytacją. <coughs> Stan, w którym stajemy się bardziej obserwatorem, a prawda absolutna, Krszna, jest nas, naszym bezpośrednim przewodnikiem. Piękny stan.
mądrości i spokoju, świadomości bez strachu, bez wszystkich obciążeń emocjonalnych. Życzę Ci pięknego dnia, piękna, świetlista istoto. Mocą miłości mojego serca błogosławię nasz kontakt z Wyższym Ja.